Siemanko, z tej strony Milero, a dzisiaj was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Victory Rojal na moim kanale. I tak długo nie było odcinka z tej gry. Tutaj miałem zagrać nowym skinem do broni, więc weźmiemy Victory Rojal i tak dalej. I spoko, myślę, że będzie. Ja mam normalnie taki plan, że normalnie będę nawalał wszystkich, kogo spotkam, kogo nie zauważyłem i będę jak niewidzialny. I jak będę miał snajperkę, to od razu w nich strzelam. Dobra, więc myślę, że spoko. Tutaj już się budują. Nie wiem, jak oni... Trochę mi laguje, widzicie? Trochę takie dziwne, bo mi laguje strasznie. Ej, inaczej tu się buduje, łe. Ej, to jest takie dziwne, no bo inaczej się buduje i to jakby wcześniej się inaczej jakoś budowało i chodziło. Teraz tak bardziej szybciej chodzę, czy coś. Nie mogę. No ile czekamy na to? Będę tak czekał 3 godziny. O, dobra. Ja od razu skaczę, od razu. Nawet bez żadnych pytań. Skacz, no jump, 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 jump. Dobra. Tak, na razie, dobra, lecimy w tą miejscówę. Dobra, lecimy. Dobra, lecimy sobie tutaj na... To jest taka jakby farma, bym powiedział. Dobra, na razie żadnej broni tutaj nie widzę. O, no kurde. Dobra, chyba tu jest RPG, bo jak są pociski, to będzie i też RPG, jest. Mam RPG. No to teraz jest bardzo dobrze, jak mam RPG, to już mogę nawalać ludzi tyle, ile mogę. Ja teraz spróbuję właśnie tutaj jakby sobie zniszczyć to. Dalej, bum, bum, bum.
Znaczy 6 razy mogę, ale chyba się ludzi zabija po 2 razy, czyli jak zabić jedną osobę. Bum. Dobra. Na razie. Tutaj nie. Tam. Dobra, lecimy, lecimy szybko. Bombsite, bombsite. Czekajcie, open the door. Yes, yes, yes. Apteczka kolejna, ale dobrze. 3 apteczki już mam. Czyli jakbym był na końcu, to bym w sumie nie umierał. RPG. Jestem kurczakiem. Najgorzej, ale jak go zabiłem, patrzcie. Gdzie on w ogóle jest? A co do mojego znaczy jestem jajkiem w sumie. To jest jeszcze z Wielkanocy. Nie wiem, nie no, nie zdążę. Czekajcie, nie. Nie żyję, dobra. Jeszcze o, teraz możemy sobie... No, ale chcę wyjść. Teraz możemy sobie zagrać How Hunter coś tam. <sighs> Tak, rooms. Start i teraz Hunter Mode. Hunter Mode to się nazywa.
To jest takie fajne w sumie Hunter Mode. Znaczy, no w sumie trochę fajne. Dobra. Kiedy będę sobie kupię nowy komputer, a to będzie zaraz, bo już mam dużo pieniędzy, bo mi się tamten zepsuł komputer, bo ja kupię sobie stacjonarny, taki, który nie można przenosić. Tak, to będę mógł nagrywać odcinki na komputerze. W prawdziwego Minecrafta, w Robloxa, w normalnie jakieś fajne party czy coś. Muszę wyjść. Halo, halo, halo.
Wybierz język, którego chcesz się nauczyć.
Buzu.
Z Busuu nauczysz się języka w 10 minut dziennie.
Bus, jej. Okej, już wyszedłem. Popatrzmy, ile mam killi. Tak, moje statystyki. Level 10. Killów 20, 4 winy. Ja zginęłem 15 razy i grałem z 21 osób, czyli że grałem multiplayer 21 razy. Że z ludźmi. No to weźmiemy sobie jeszcze raz Hunter Mode'a. No ja jestem, okej. No a ja chciałbym zagrać Hunter Mode'a. Hunter Mode'a chcę zugrać. Chłopie. No to weźmiemy... Nie no, bo patrzcie, tutaj jestem w lobby na przykład. USA, Azja. USA. No to Europa, no i... A jakby było po USA? Albo Europę. Tutaj normalnie takie rzeczy. W ogóle czemu mi pokazuje Genève?
Nie rozumiem. Ej, dobra, to będzie taki króciutki odcineczek. Nie wiem dlaczego, ale taki ma być i tak dalej. Bez żadnego cięcia ten odcinek był jednak, więc myślę, że fajnie, czy jakoś tak. Dalej, więc nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem i suba z dzwoneczkiem. Już mamy 6 subskrypcji, to bardzo dużo. Znaczy, do 15 mieliśmy 5 wbić, ale do 15 maja no to wbiliśmy, nawet i 6. Teraz spróbujemy do 25 maja, spróbujemy wbić 20, znaczy jakie 20? 10 subskrypcji. Myślę, że mi się uda, więc żegnam się z wami, do zobaczenia i cześć.